Człowiek rozwija się dzięki pasji. Pasja inspiruje nas i zachęca do działania. Z pasji rodzi się wizja. Z wizji powstaje idea, budzą się marzenia. Chęć realizacji marzeń zmusza nas do działania. Dzięki temu stworzyliśmy rzeczy wyjątkowe.
Pasja, profesjonalizm, zaangażowanie to są cechy naszych pracowników i właścicieli. Nazywam się Antoni Stolarski, jestem założycielem i właścicielem fabryki maszyn rolniczych SaMASZ spółka z o o w Zabłudowie.
Nasza historia to zbiór wielu doświadczeń. Przez prawie czterdzieści lat kolekcjonowaliśmy je skrupulatnie. Dzisiaj są dla nas drogowskazem i prowadzą nas do doskonałości w tym, co robimy. A jesteśmy w tym naprawdę dobrzy. Nasze produkty także mają swój początek, są dowodem naszych doświadczeń. A początek rodzi się w zupełnie innym miejscu. Stal to budulec naszych maszyn. Musi być najlepsza i taka jest. Stal zaczyna długi proces formowania.
Filozofię Lean Management wywodzącą się z Toyoty wdrażamy od dwa tysiące piętnastego roku. Polega ona na angażowaniu pracowników wszystkich szczebli w celu eliminacji marnotrawstwa.
Dbamy o naszych ludzi. Oni dbają o nasze maszyny.
Automatyczna malarnia to największa inwestycja technologiczna SaMASZ, która powstała wraz z otwarciem nowego zakładu produkcyjnego. Cała lakiernia wraz z mechanicznym przygotowaniem powierzchni zajmuje obszar trzech naw. Dzięki nowoczesnej lakierni proces malowania stał się stabilny, powtarzalny i wydajny, co daje naszym klientom gwarancję otrzymania wyrobów najwyższej jakości.
Na każdym etapie produkcji testujemy maszyny. Nie możemy sobie pozwolić na błędy.
Aby zapewnić najwyższą jakość produkowanych maszyn, na każdym etapie produkcji dokonujemy wielu ścisłych czynności kontrolnych, badań oraz testów.
Od trzydziestu pięciu lat tworzymy rozwiązania dostosowane do Twoich potrzeb. Po to przecież zbieraliśmy doświadczenia przez prawie czterdzieści lat.
SaMASZ to jeden z kilku największych producentów kosiarek rolniczych, przetrząsaczy, zgrabiarek oraz maszyn komunalnych na świecie.
Za każdym sukcesem stoi człowiek. Wielu ludzi, wiele zespołów. Każdy jest jak mały trybik, bez którego nie zadziała cały mechanizm. Dlatego są tak ważni. Na niezawodny produkt składa się wiedza setek osób, tysiąca, w naszym przypadku już pokoleń. I ta wiedza pozwala spoglądać z nadzieją w przyszłość.
こんにちは。私はエヌエヌエスの
Badon Bernard, S A R L Père et Fils.
Olen Arhosen Pentti Suomesta ja
Коллеги, всем привет из континентальной России. Более десяти лет.
Volám sa Zdeno Šoltys zo Slovenska.
Hi, I'm Joe Pellegrino.
Hallo, mein Name ist Simon Aumann, SaMASZ-Händler.
I'm Nick from Nick's Customer Services.
Napędzani siłą płynącą z pasji tworzenia cały czas prężnie się rozwijamy. Z dnia na dzień stajemy się bogaci o wiedzę i doświadczenie. Z zapałem zamieniamy je w nowoczesne rozwiązania, dzięki którym nasze maszyny stają się prawdziwym partnerem dla rolników w ich codziennej pracy. To pasja inspiruje nas do działania. Dzięki niej tworzymy wielkie rzeczy.
Jesteśmy światowym liderem w produkcji i sprzedaży wysokiej jakości maszyn rolniczych oraz komunalnych. SaMASZ.